Dziękuję za 10 000 subskrypcji. Z tej okazji poznajmy wszystkie najciekawsze fakty o liczbie 10 000. Liczba 10 000 ma swoją specjalną nazwę myriad, a po grecku myrias, co oznaczało dokładnie 10 000. W starożytnej Grecji była to największa liczba używana w codziennym obiegu. Herodot pisał, że perska armia miała nieśmiertelnych, czyli elitarną jednostkę złożoną właśnie z 10 000 żołnierzy. W systemie liczbowym używanym w Chinach i Japonii 10 000 to man lub wan i to kluczowa jednostka. Wszystkie większe liczby buduje się tam właśnie od 10 000, a nie od 1000 jak w Europie. W matematyce 10 000 to liczba czworokątna, da się ją ułożyć w kwadrat o boku 100. To też liczba Harshada, czyli taka, która dzieli się przez sumę swoich cyfr. W fizyce temperatura 10 000 kelwinów to mniej więcej tyle, ile ma powierzchnia najgorętszych gwiazd typu O. W Biblii liczba 10 000 pojawia się kilkadziesiąt razy, symbolizując ogrom. 10 000 razy 10 000 oznaczało praktycznie nieskończoność. A w historii? W 401 roku przed naszą erą 10 000 greckich najemników przemaszerowało przez całą Persję po śmierci wodza Cyrusa. To słynna wyprawa tysiąca opisana przez Ksenofonta. Nawet w biologii coś się znajdzie. W ludzkim nosie wykryto około 10 000 różnych zapachów, zanim odkryto, że spektrum jest jeszcze szersze. Dzięki za 10 000 subów. Zostań na kanale po więcej szalonych faktów, nauki i historii.